Ej, co to jest? Domek.
Dobra, mamy coś!
Właśnie babcia jest tutaj na górze, moi drodzy, jest wiadomo.
Hej, Patty!
Mega!
Wow, mega!
Siemano, pozdrawiam wszystkich tutaj widzów Jacoba, Kuby.
Ja też pozdrawiam.
Leksiu też
O tak, ja też pozdrawiam i lecę na jakieś kolabo.
Gorąco, lecimy, bye.
No mówcie.
To gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w domu X, ale nie wiem,
Tak, mają teraz naradę i nie wiemy, czy możemy nagrywać, tak po cichu. Tak, tutaj też
Kochani, co tam u was? Właśnie jestem z Michałem i fajnie, zabawa. Patrzcie, oni tam grają w piłkarzyki. Cześć! Pokój Toma, czajcie bazę.
Tutaj zamykamy jakichś youtuberów, nagrywki. Tutaj, mogę to powiedzieć czy nie, bo ja nie wiem.
Około 2 godziny.
To się projekt się nie zaczął, ale tu mieszkaliśmy.
Siema, pozdrawiam Instagrama.
Pozdrawiam bardzo serdecznie, buziaczki.
Wchodziłam, to była masakra po prostu. Ja byłam tak zestresowana, że cała się trzęsłam i to było strasznie po mnie widać, bo jak gadałam z członkami teamu, to właśnie mówili, że strasznie po mnie widać, że się stresuję. Potem jeszcze się odrobinę rozluźniłam, ale no to i tak było dla mnie <laughs> dosyć stresujące. Gdyby co przyjechali, byliśmy podzieleni na dwie grupy. Ja byłam w grupie pierwszej z jeszcze dwoma osobami. I ogólnie na razie nie chcę Wam za bardzo mówić, co tam dokładniej nagrywaliśmy, bo chciałabym, żebyście mieli małą niespodziankę. Odpowiadając na to pytanko, ogólnie się spodziewałam, że będzie jakoś sztywno, że nie ze wszystkimi będę rozmawiać, a właśnie ze wszystkimi bardzo dobrze mi się gadało i była mega przyjemna atmosfera, a oni wszyscy byli mega mili i no nie wiem, po prostu było mega przyjemnie. Jak już powiedziałam, ze wszystkimi mi się super rozmawiało po prostu, ale chyba najlepiej mi się gadało z Monią. I może z Julką jeszcze, ale no Monia jednak mnie wybrała. Ja uwielbiam Monię, także no, z Julką też się rozmawiało. Z Julką po prostu temat sam się ciągnął.
Z Natsu też się bardzo fajnie... W ogóle ze wszystkimi mi się fajnie rozmawiało. A naprawdę nie spodziewałam się, że będę miała ze wszystkimi o czym w ogóle porozmawiać, jakkolwiek. Może z niektórymi będzie dosyć sztywno, a naprawdę było superaśnie. Także oceniając samą atmosferę, było naprawdę super i wszyscy byli przemili, przekochani. Także czadowo. I jeszcze chciałabym Wam opowiedzieć tak mniej więcej, co robiliśmy. Więc jak przyszłam, to tam się ze wszystkimi przywitałam, przedstawiłam się dalej. Operator już nagrywał wszystko. Potem przyszły dwie kolejne osoby, jakby weszły chwilę dosłownie po mnie. I potem tam poczęstowali nas piciem, jak już pokażę Wam od razu, taką watą i takim popcornem. Potem tam graliśmy jedni w bilarda, jedni w piłkarzyki. Ja grałam akurat w piłkarzyki z Maćkiem Shio, z jednym chłopakiem, który był ze mną właśnie jako widz i z Moniczką. Następnie wszyscy usiedliśmy sobie na dużej kanapie, gadaliśmy chwilę, potem każdy musiał powiedzieć jedną rzecz o sobie. Miało być śmiesznie, miało być coś tam, coś, o czym nikt nie wie i tak dalej. Albo po prostu przedstawić się mniej więcej, co lubimy i tak dalej. No, w każdym razie zobaczycie na odcinku, co ja powiedziałam. <laughs> Trochę śmieję się z tego, ale no, zobaczycie. Dalej pograliśmy w kalambury, zjedliśmy pizzkę, a potem nagraliśmy coś do odcinka. Już potem jak do tego odcinka nagraliśmy, to ja poszłam z Monią i z Karolem i z Julką jeszcze ponagrywać sobie TikToki. Nagrałam 3 TikToczki. Dwa właśnie z Monią, Karolem i Julką, a jeden z samym. I jeden już wrzuciłam, także jak ktoś nie widział, to może wejść. Potem porobiliśmy sobie zdjęcia, znowu pogadaliśmy i tak dalej. Też zrobiliśmy sobie grupowe zdjęcia. I potem już właśnie usiedliśmy, pogadaliśmy. Tam Czarek z tym chłopakiem, który był jako widz razem ze mną, grał w FIFA. No a reszta gadała sobie i robiła zdjęcia dalej. No a potem zebraliśmy się do domu, pożegnaliśmy się. I no, powiem wam, że ja nadal nie dowierzam, że to się naprawdę wydarzyło. Ale no, mega się po prostu cieszę. Było naprawdę bardzo fajnie. Dużo emocji, trochę stresu, <clears throat> ale było naprawdę super i cieszę się, że mogłam ich poznać i spędzić z nimi czas, przy okazji coś nagrać, trochę się przełamać i tak dalej. No, po prostu było bardzo fajnie. Dostaliśmy właśnie jeszcze na koniec prezent. Mam dwie takie bransoletki, opaski na rękę, czarną i białą, właśnie z Team X. Mam też popsocket, to się chyba nazywa. Koszulkę czarną ze złotym X-em oraz dzisiejszą datą na rękawie, dzisiejszego spotkania. Także jest ogólnie super. Potem się Wam w niej pokażę, bo ją przymierzę, jeszcze jej nie przymierzałam. O, no właśnie i To było w torbie podpisanej od wszystkich, także czadowo.
Nie, nic nie musiałam podpisywać. Jedyne co, to mój tato podpisał zgodę na nagrywanie mnie, ponieważ jestem niepełnoletnia i on musiał to zrobić.